Sakuro Matcha, najlepsza w Polsce, intensywna, mocna, zielona, prawdziwa, a nie jakiś erzac. To jest Sakuro Matcha. Patrzcie, patrzcie, podziwiajcie, bierzcie i trzepcie. Ja jestem cukiernikiem. Trzepię kogiel-mogiel, trzepię bitą śmietanę, trzepię pianę, a teraz będę trzepać maczę. Raz, dwa. No i trzepiemy, aż będzie pianka. To pijąc, żyjesz długo, bardzo długo, najdłużej na świecie, jak w Japonii. Niesamowita droga do tego, żeby być piękną, młodą. Sakuro Matcha, najlepsza matcha w kraju. Magda Gessler.
Sakuro Matcha. Polecam.
Zachęcam. Polecam. Anna Popek.
Pijcie, a będziecie wiecznie piękni i młodzi. Polecam. Magda Gessler.
Ja swoim pacjentom polecam Sakuro Matcha, która dzięki dużej zawartości antyoksydantów wspomaga wygląd skóry, ale też obniża stres i Twoja skóra Ci podziękuje. Zamów na sakuromatcha.com, a efekty sam zobaczysz w lustrze.